Nasze pankejki skończone i właśnie takie drugie śniadanko dzisiaj mają dzieciaki. <laughs> Tak nam wyszło. Tu jest właśnie z cukrem pudrem, a tu jest Nutella. Hejka! Witam się z Wami wszystkimi bardzo serdecznie. Dzisiaj postanowiłam, że zrobimy sobie pankejki. Pankejki są bardzo szybkie do przygotowania, proste i co najważniejsze, przepyszne. Normalnie najlepsze pankejki na całej kuli ziemskiej. Moje dzieci uwielbiają <laughs> tego typu właśnie naleśniki. Więc co? Lecimy z tematem. Robimy drugie śniadanko. Mamy godzinę 10, pół do 11 już. <laughs> Oho, to akurat pora na drugie śniadanie. Sorry, że tak widzicie właśnie moją niedokończoną kuchnię, no ale warunki są jakie są. Wszystko powoli. <laughs> No to co? Robimy nasze pankejki. Naszych pankejków potrzebne nam jest 200 ml mleka. Już tu sobie przelałam do garnuszka, ale to może Wam pokażę tutaj bliżej. Najlepiej będzie. Składniki na nasze pankejki: 150 g mąki, 200 ml mleka, 2 jajka, 2 łyżki cukru, 50 g masełka. I jeszcze potrzebne nam są 2 łyżeczki proszku do pieczenia. I to wszystko. No to co? Lecimy. Mleko musimy podgrzać z masełkiem, ale nie gotować. Tak, teraz 200 ml mleka. 200 ml mleka musimy podgrzać z cukrem i z masłem. Tak, żeby się masełko rozpuściło i ten cukier. No ja nie wiem, już mniejszego garnuszka nie było. Tak, i wszystko musimy ładnie podgrzać. Wszystko się nam tu rozpuści. Tak, na małym ogniu. Na małym ogniu zostawiamy wszystko. Tak, żeby się nie gotowało, tylko żeby się masło nam rozpuściło z tym cukrem, żeby się mleko trochę podgrzało. Zobaczcie, jak nam się tutaj masełko ładnie rozpuszcza w mleku. O, gorąco. No ja mówię, no mniejszego garnka już nie było. Ja nie wiem, co mi przyszło do głowy, żeby taki mały garnek sobie wziąć. Tak, teraz musimy ubić białka, więc musimy oddzielić białka od żółtek. Tak się to robi, w bardzo prosty sposób. Cak. Jajka najlepiej jest sparzyć wcześniej. O. I zobaczcie, żółtka tu, białko tu. <laughs> Jeszcze musimy dodać szczyptę soli. A gdzie my mamy sól? Oho, ho, ho. A, jest. Znalazłam. Trochę soli. I wszystko wędruje do ubijania. Trochę soli i ubijamy. Oj, no. Tak.
Jak już nam się piana ubiła, to dodajemy żółtka. O, tak. I ubijamy jeszcze chwilę. Ubijamy jeszcze chwilę, ale już na mniejszych obrotach. Białka się już nam tutaj ubiły z żółtkiem, zobaczcie. To teraz możemy dać tą naszą miksturę. To nasze mleko z masłem i z cukrem, które przed chwilą podgrzaliśmy. No to wlewamy. Tak. I jeszcze raz mieszamy teraz wszystko. No i mieszamy, mieszamy. I tak to właśnie wygląda. Teraz musimy dodać 150 gramów mąki, łyżeczki proszku do pieczenia. I wszystko jeszcze miksujemy. Ciasto już mamy wymieszane, wygląda tak. Ciasto na nasze pankejki już jest prawie gotowe. Musimy jeszcze teraz odstawić je na 10 minut i będziemy smażyć teraz pyszne placuszki. Teraz, żeby usmażyć nasze pankejki i żeby zrobić to bez tłuszczu, to właśnie potrzebujecie taką patelnię, która nie przywiera. Ta jest normalnie taka. Także ona już jest zniszczona trochę, już widać, no ale już widać ślady użytkowania, no ale no tak to jest, no. W każdym razie ta patelnia jest super, nic nie przywiera, no choćbyście się bardzo starali, to nie da rady, żeby coś się Wam tutaj przyjarało do tej patelni. Spalić można rzeczy, ale nie żeby się przyjarało, żeby się, wiecie, <laughs> do tej patelni coś. No i tak na rozgrzaną patelnię wykładamy trochę naszego ciasta. Patelnia ma 18 cm średnicy. O tak. Wykładamy naszego pancake'a. Ja robię takie właśnie na całą patelnię. I czekamy, aż na powierzchni zaczną się tworzyć takie bąbelki. Zaraz zobaczycie. O, właśnie teraz widzicie? Robią się takie bańki, takie bąbelki się robią. I to oznacza, że nasz pancake właśnie się smaży. O. Patrzcie, jak robią się właśnie takie bąbelki. Musimy go zaraz obrócić. Nasze świeżo upieczone placki najlepiej jest położyć od razu na taką kratkę. Ojej, na taką kratkę. Bo jak położycie bezpośrednio na talerz, to on zaparuje spod spodu, już się zrobi taki miękki, taki niedobry, no, taki jak nie powinien być. Tak nam wyszło. Tu jest właśnie z cukrem pudrem, a tu jest Nutella. No nic zdrowego, nic wam powiem. No ale co tam. Jak smakuje, to niech sobie zjedzą. Tak nam właśnie wyszło. <laughs> Nasze drugie śniadanko. Ja wam powiem, tym razem jakoś tak nie urosło, no ale może być.